Burze magnetyczne, takie jak ta, która ma miejsce w nocy z 30 na 31 lipca 2024 roku, są zjawiskami, które nie tylko wpływają na technologię i środowisko, ale także mają znaczący wpływ na ludzi. Ich oddziaływanie na organizmy ludzkie oraz na aspekty duchowe i energetyczne jest tematem, który zyskuje na znaczeniu w kontekście współczesnych badań nad zdrowiem i samopoczuciem. Przede wszystkim burze magnetyczne są wynikiem interakcji wiatru słonecznego z polem magnetycznym Ziemi. Wiatr słoneczny, będący strumieniem naładowanych cząstek emitowanych przez Słońce, może wywoływać zmiany w ziemskim polu magnetycznym, co prowadzi do powstania burz geomagnetycznych. W kontekście wpływu na zdrowie, burze magnetyczne mogą oddziaływać na ludzi poprzez zmiany w polu elektromagnetycznym, które mogą wywoływać różnorodne reakcje fizjologiczne. Niektóre badania sugerują, że zmiany te mogą wpływać na nasz układ nerwowy, powodując uczucie zmęczenia, drażliwości, a nawet problemy ze snem. Zjawisko to jest często kojarzone z chorobą kosmiczną lub syndromem wrażliwości elektromagnetycznej, który może objawiać się wrażliwością na zmiany w otoczeniu elektromagnetycznym. Ponadto niektórzy naukowcy zauważają korelację między silnymi burzami magnetycznymi a wzrostem liczby zawałów serca oraz innych problemów kardiologicznych. Może to być wynikiem stresu oksydacyjnego i zaburzeń w regulacji rytmu serca, które są potencjalnie wywołane przez fluktuacje w polu magnetycznym. Wpływ ten jest szczególnie istotny dla osób z istniejącymi schorzeniami układu krążenia, co czyni temat burz magnetycznych ważnym obszarem badań medycznych i zdrowotnych. Aspekty duchowe i energetyczne związane z burzami magnetycznymi to kolejna sfera, która przyciąga uwagę zarówno badaczy, jak i praktyków duchowości. Niektóre teorie sugerują, że burze te mogą wpływać na nasze pole energetyczne, zwane również aurą. Zmiany w polu magnetycznym mogą według tych teorii wzmacniać nasze zdolności percepcyjne i intuicję, prowadząc do głębszych refleksji i duchowych odkryć. Istnieje przekonanie, że w trakcie takich zjawisk możemy doświadczać większej otwartości na wewnętrzne przeżycia i duchowe przekształcenia, co może prowadzić do poczucia większej jedności z otaczającym nas światem i kosmosem. Te różnorodne efekty burz magnetycznych na ludzi, zarówno na poziomie fizycznym, jak i duchowym, pokazują, jak skomplikowane i wszechstronne mogą być skutki tego zjawiska. W obliczu nadchodzącej burzy magnetycznej ważne jest, aby zwrócić uwagę na jej potencjalne oddziaływanie na nasze zdrowie i samopoczucie, a także na możliwość doświadczenia głębszych przeżyć duchowych i energetycznych. Podczas burzy magnetycznej organizm ludzki może doświadczać różnych reakcji fizycznych i psychicznych, które są wynikiem zmian w polu elektromagnetycznym Ziemi. Wielu ludzi zauważa objawy takie jak bóle głowy, zmęczenie, drażliwość oraz problemy ze snem. Te symptomy są często przypisywane wpływowi fluktuacji w polu magnetycznym na nasz układ nerwowy.
Pola elektromagnetyczne mogą zakłócać elektryczne sygnały w mózgu, co może prowadzić do odczuwania dyskomfortu i zaburzeń w funkcjonowaniu centralnego układu nerwowego. Zmiany w polu magnetycznym mogą także wpływać na równowagę hormonalną. Na przykład może dojść do zmniejszenia wydzielania melatoniny, hormonu regulującego sen, co tłumaczy, dlaczego niektórzy ludzie mają trudności z zasypianiem lub doświadczają zaburzeń snu w czasie burz magnetycznych. Ponadto zwiększona aktywność słoneczna, która towarzyszy tym burzom, może wywoływać reakcje stresowe w organizmie. Pod wpływem stresu organizm produkuje więcej kortyzolu, co może prowadzić do wzrostu napięcia i drażliwości. Osoby wrażliwe na zmiany atmosferyczne, takie jak meteopaci, mogą odczuwać te skutki bardziej intensywnie. Ta grupa ludzi jest bardziej podatna na zmiany warunków pogodowych i elektromagnetycznych, co może prowadzić do pogorszenia samopoczucia podczas burz magnetycznych. Objawy te mogą być nie tylko fizyczne, ale również psychiczne, obejmując uczucie niepokoju, depresję czy ogólne obniżenie nastroju. Zjawiska te wskazują na złożony związek między naszą fizjologią a środowiskiem elektromagnetycznym. Choć burze magnetyczne są naturalnym zjawiskiem, ich wpływ na organizm ludzki może być znaczny, szczególnie dla osób z istniejącymi problemami zdrowotnymi lub większą wrażliwością na zmiany w otoczeniu. W rezultacie zrozumienie tych wpływów staje się coraz bardziej istotne w kontekście dbania o zdrowie fizyczne i psychiczne, zwłaszcza w czasach wzmożonej aktywności słonecznej i geomagnetycznej. Burze magnetyczne mają również głęboki wpływ na aspekty duchowe i energetyczne, co jest przedmiotem zainteresowania wielu tradycji duchowych i ezoterycznych. W kontekście duchowym zmiany w polu magnetycznym Ziemi są postrzegane jako katalizatory, które mogą wpływać na nasze wibracje energetyczne, czyli subtelne energie, które przepływają przez nasze ciała i otaczające nas pole energetyczne, zwane również aurą. Podczas burz magnetycznych niektórzy ludzie doświadczają wzmożonej intuicji oraz otwartości na nowe doświadczenia duchowe. Uważa się, że zmiany elektromagnetyczne mogą stymulować czakry, czyli energetyczne centra w ciele, co prowadzi do ich harmonizacji i większej aktywności. W rezultacie osoby praktykujące medytację lub inne formy pracy z energią mogą odczuwać głębsze połączenie z własnym wnętrzem, co sprzyja duchowym przebudzeniom i introspekcji. Wibracje emitowane przez Ziemię w czasie burzy mogą stać się bardziej intensywne, co sprzyja praktykom duchowym, takim jak medytacja, joga czy inne formy kontemplacji. W takich momentach ludzie często zgłaszają uczucie jedności z naturą oraz z innymi ludźmi.
To poczucie jedności i głębokiego połączenia z otoczeniem może prowadzić do większego zrozumienia siebie, swoich emocji i myśli, a także do poczucia harmonii z całym wszechświatem. Osoby bardziej wrażliwe na energię mogą doświadczać duchowego przebudzenia, które może objawiać się jako zwiększona wrażliwość na otaczający świat, zarówno materialny, jak i niematerialny. Tego rodzaju przebudzenie może wiązać się z odkrywaniem nowych perspektyw na życie, większą empatią i współczuciem wobec innych oraz z silniejszym odczuwaniem duchowych aspektów rzeczywistości. Takie doświadczenia często prowadzą do pogłębienia duchowych poszukiwań i praktyk, które pomagają lepiej zrozumieć swoje miejsce w świecie i relacje z innymi istotami. W związku z tym burze magnetyczne mogą stanowić nie tylko wyzwanie, ale i okazję do duchowego rozwoju. Osoby, które świadomie pracują nad swoim rozwojem duchowym, mogą wykorzystać ten czas do medytacji, refleksji i głębszego zrozumienia siebie, co może prowadzić do trwałych pozytywnych zmian w ich życiu. Wibracje emitowane podczas burzy magnetycznej mogą znacząco wpływać na nasze codzienne życie, manifestując się zarówno pozytywnie, jak i negatywnie. Dla wielu osób czas burzy geomagnetycznej staje się okresem zwiększonej kreatywności i pojawienia się nowych pomysłów. Zmiany w polu magnetycznym mogą stymulować naszą wyobraźnię i otwartość na nowe inspiracje, co sprzyja twórczym działaniom. To może być idealny moment na realizację projektów artystycznych, pisarskich czy innych form wyrazu twórczego, które mogą przyczynić się do osobistego rozwoju i odkrywania nowych talentów. Jednakże wzmożone wibracje mogą również stanowić wyzwanie, zwłaszcza dla osób wrażliwych na zmiany energetyczne. Niektórzy mogą odczuwać zwiększony niepokój, drażliwość lub rozproszenie uwagi. Takie reakcje mogą wynikać z nadmiaru energii, który trudno jest zintegrować w codziennym życiu. Mogą pojawić się trudności w koncentracji, a także intensywniejsze emocje, które mogą prowadzić do napięć w relacjach interpersonalnych. Aby zrównoważyć wpływ burz magnetycznych, warto sięgnąć po techniki relaksacyjne, które pomagają w harmonizowaniu energii i redukowaniu stresu. Medytacja może być skutecznym sposobem na uspokojenie umysłu i zintegrowanie wzmożonych wibracji. Ćwiczenia oddechowe, takie jak głębokie, świadome oddychanie, mogą pomóc w redukcji napięcia i promowaniu wewnętrznego spokoju. Joga, która łączy ruch z medytacją, może być szczególnie korzystna, ponieważ pomaga w uziemieniu ciała i zbalansowaniu energii. Również spacery na świeżym powietrzu, zwłaszcza w otoczeniu natury, mogą przynieść ulgę. Kontakt z przyrodą ma kojący wpływ na układ nerwowy i pomaga w wyciszeniu umysłu. Spacerowanie pozwala na uwolnienie nadmiaru energii, co może prowadzić do większego spokoju i równowagi emocjonalnej. Warto również pamiętać o odpowiedniej ilości snu i zdrowym odżywianiu, które wspierają nasz organizm w okresach wzmożonego stresu.
Burza magnetyczna z 30 na 31 lipca 2024 roku będzie miała wyjątkowy charakter, ponieważ jej efekty będą widoczne nad Polską w postaci zorzy polarnej. To zjawisko, znane również jako Aurora Borealis, będzie możliwe do zaobserwowania na niebie, szczególnie w miejscach, gdzie poziom sztucznego oświetlenia jest niski. Zorza polarna, będąca efektem interakcji naładowanych cząsteczek z atmosferą Ziemi, tworzy spektakularne świetlne zjawiska na niebie, które mogą przybierać formę kolorowych pasm i łuków. Choć zorza polarne są najczęściej widoczne w rejonach bliskobiegunowych, silne burze magnetyczne mogą powodować, że zjawisko to będzie dostrzegalne także w bardziej umiarkowanych szerokościach geograficznych, takich jak Polska. Aby w pełni cieszyć się tym niezwykłym zjawiskiem, warto znaleźć miejsce z dala od miejskiego oświetlenia, które może zakłócać widoczność zorzy. Obserwowanie burzy magnetycznej w postaci zorzy polarnej to nie tylko wizualne doświadczenie, ale także okazja do refleksji nad potęgą i pięknem kosmicznych zjawisk.